Ale weszło. Dobre te prochy znaleźliśmy. <laughs> Nos przywalony. Bialutki jak od mąki. A, bo to to... O, w dupę.
Ale masz to w dupie.
Rekin, rekin mnie ugryzł, rekin mnie ugryzł. Ała, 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 ała. Arriba, hola, ¿qué pasa? Mi amigo kebaba paz. Jaka kiełka kebaba? Taco, taco.
Kebaba?
Kebaba nie ma, taco, taco. Hola, ¿qué pasa, mi amigo? Taco, taco, se le taco. Best taco in the region. Tyru. Dobra, teraz uwaga. Poznajcie ekipę Leather Company. Cztery, cztery osobowości, jeden statek i tylko jeden pokój. Tak, dobrze słyszeliście. Wyobraźcie sobie klaustrofobiczną puszkę z metalu, gdzie cztery osoby próbują żyć, pracować i nie pozabijać się nawzajem. Na czele mamy Likę.
Mam na to odpowiedź. Trzymam ją w ręce.
Dobra, kamień, weź se to. <laughs> Na czele mamy Likę, naszą przywódczynię, jedyną, która ogarnia, co tu się dzieje. Jej supermoc? Spokój, cierpliwość. Jak Filip znowu pyta, Lika, a gdzie jest moja, skafa- mój, moja skafandrowa rękawica? To ona nawet nie podnosi głosu, tylko mówi na twoje ręce, Filip. A potem z powagą dodaje. Jeśli jeszcze raz zgubisz coś na statku, zostawimy cię na najbliższym asteroidzie. Nie żartuję. Następnie mamy Filip. To nasz śmieszek zgubek. Gość, który zgubił się nawet w tym jednym pokoju. Kiedyś pytał, gdzie jest łóżko. Problem w tym, że wszyscy śpią na jednym piętrowym taki, e, taki kosmiczny hostel. Filip śpi na najniższym poziomie, ale mówi, że to jak w apartamencie z widokiem na podłogę. Jego ulubione zajęcie? Odkręcanie losowych paneli i mówienie: ej, patrzcie, co tu znalazłem. Sinner. Człowiek, który gra w kosmiczne złomowie- złomiarstwo na poziomie hard, psując wszystko, co się da. Raz próbował usprawnić system recyklingu. Efekt: cały pokój pachniał jak zgniła sałata przez dwa tygodnie. To część mojej wizji, mówił. Problem w tym, że jego wizja to zawsze katastrofa w czterech, w czterech aktach. I Lego, czyli Bart, gość, który naprawia wszystko, co Sinner zepsuje i składa to z losowych części.
Raz wziął fragment kuchenki mikrofalowej i zrobił z niej coś, co nazwaliśmy skanerem, który można, ale nie musi działać. Ba- Bart spędza większość czasu na podłodze, bo to jedyne miejsce w pokoju, gdzie jest, nie, gdzie jest trochę wolnej przestrzeni.
Opisałeś to na odcinku?
I wiecie, jak to jest, kiedy każdy ma jeden pokój na wszystko? Prywatność? Zapomnijcie, jak ktoś zaczyna drzemkę, inny testuje silnik. A trzeci po prostu krzyczy, czy ktoś widział mój klucz dziesiątkę? A to i tak nic w porównaniu z porankami.
On miał to w dupie.
Cztery osoby, jedna umywalka, a Cider jeszcze musi zrobić swoje kosmiczne selfie.
Widziałem.
Z pastą do zębów na twarzy. Ale hej, przynajmniej nie musimy daleko chodzić do pracy. To nasz pokój i biuro w jednym. Nasze motto? Jeden pokój, zero miejsca, sto problemów. <laughs> Kosmiczna rodzinka. Na złomowisku wszyscy mówią Leather Company to ci od jednego pokoju, co zawsze wyglądają, jakby przeżyli wybuch. No cóż, nie mylą się.